Tysiące kilometrów tras rowerowych i mnóstwo ciekawych miejsc. Przygotuj się na dawkę inspiracji. Szlaki rowerowe Polski, zapraszamy! A dzisiaj zapraszamy do Doliny Chochołowskiej. Witajcie, rozpoczynamy przygodę. Będzie rower i górska wędrówka. Ale zanim obrazki z Tatr Zachodnich, kilka słów o szlaku. Tym razem zabieramy Was na południe do Tatrzańskiego Parku Narodowego. Rowerowa część to niecałe 10 km w jedną stronę, a punktem docelowym jest schronisko na około 1150 metrach nad poziomem morza. Ze schroniska wyruszamy na około 17-kilometrową wędrówkę górską i zdobędziemy Starorobociański Wierch, najwyższy polski szczyt w tej części Tatr. Pogoda nam dopisała, więc gwarantujemy wiele pięknych obrazków, bo Polska jest piękna. Ruszajmy! Na wstępie musimy Wam się z lekka wytłumaczyć. Niestety te przepiękne widoki i idealna pogoda tak na nas wpłynęły, że nie sprawdziliśmy kamery. Przez pierwszą część filmu będzie towarzyszyła Wam moja narracja nagrana podczas montażu. Oryginalny dźwięk się nie zapisał.
Jak tam, panie Danielu? Humor dopisuje?
Jak najbardziej, chociaż nadal trochę zimno, para leci, ziąb, słuchajcie, ale ma być dzisiaj naprawdę fajny, ciepły dzień.
Sio. A za tobą jest piękna zieleń. A przed nami na razie nie widać, ale będzie pięknie.
Do schroniska w Dolinie Chochołowskiej można dotrzeć na rowerze, dopłacając wcześniej kilka złotych więcej do biletu wstępu do parku. Trasę można podzielić na dwie części. Najpierw jedziemy po idealnym asfalcie, a profil wysokościowy nie sprawia żadnych trudności. Zwolna maluje się coraz to bardziej górska sceneria, aby w drugiej części zmienić się w trudny podjazd po kamieniach, gdzie rowery z tak cienkimi oponami jak nasze mają problemy. Nie zmienia to jednak faktu, że dzięki wybraniu jednośladu oszczędzamy sporo czasu i po niespełna godzinie jesteśmy już pod schroniskiem. Swoją drogą wiecie, że Dolina Chochołowska jest najdłuższą doliną w polskich Tatrach. Słynie ona z wypasu owiec i nierozerwalnie kojarzy się z bacówkami oraz zapachem prawdziwych oscypków. Końcówka trasy, gdzie widoki są naprawdę cudowne, jest wymagająca technicznie, a ewentualne tłumy piechurów powodują, że nasza koncentracja musi być na wysokim poziomie. Rower można zostawić po drugiej stronie budynku, my przypadkowo próbując przypiąć nasze rumaki do stojaków dedykowanych dla tamtejszej wypożyczalni. Rowery zostawione, my wypiliśmy kawę i ruszamy na spacer. Spacer całkiem niezły, bo około 17 km, a za cel obieramy Starorobociański Wierch. A jeśli chcesz dokładnie poznać trasę, to wróć do początku filmu. Tam zamieściliśmy screen, również z wędrówki. Ogromną zaletą Tatr Zachodnich jest ich zdecydowanie mniejsza popularność w porównaniu do Tatr Wysokich z wypchanym po brzegi morskim okiem. Może nie ma tylu skał, ale jest równie pięknie. My zawitaliśmy tutaj w długi sierpniowy weekend, a jak widzicie, ludzie w żaden sposób sobie nie przeszkadzali w chłonięciu górskiego majestatu.
Starorobociański Wierch swoją nazwę bierze od starej roboty, która odnosi się do dawnych wyrobisk górniczych. Wyobraźcie sobie, że w tej okolicy już od XVI wieku wydobywano rudy metali. Co ciekawe, pomimo tego, że szczyt osiąga 2176 metrów nad poziomem morza, to wypasano tam owce zarówno po polskiej, jak i słowackiej stronie. Zostawiamy Was na chwilę z tymi widokami i słyszymy się na zadnim ornaku.
Przed nami prawdopodobnie zadni ornak. No i trochę wspinaczki.
Krótka przebieżka po skałach i już za chwilę odkryje się przed nami ogromna zielona przestrzeń. Coś przepięknego, a zarazem przytłaczającego. Góry uczą cierpliwości i udowadniają, że nawet największa wyprawa zaczyna się od pierwszego kroku. Piękne uczucie towarzyszyło nam, gdy szczyt się do nas zbliżał, albo my do niego. Przy okazji serdecznie zapraszamy Was do zasubskrybowania kanału i odkrycia razem z nami wielu polskich szlaków rowerowych. Pozwólcie, że jeszcze kilka chwil zostawimy Was samych. Na szczęście wróci już dźwięk, który zostanie aż do końca odcinka. No to podziwiajmy piękno gór.
Zdobywasz w tej chwili szczyt 2176 metr.
No i co, pani Aleksandro?
No i co? <clears throat> I dźwięk się nie nagrywał cały dźwięk podobno. Dźwięk się cały dzień nie nagrywał podobno. Ale to żaden problem. Dogramy w postprodukcji tak zwanej.
No to powiedz teraz własnymi słowami, jak ci się to podoba.
Mega mi się podoba, jest pięknie, bajecznie. Mamy widoki takie, że hej. Chyba nigdy jeszcze odkąd jesteśmy razem w górach, a już jesteśmy w Zakopanem ogólnie chyba piąty raz razem, to jeszcze nigdy nie mieliśmy tak pięknych widoków, jak mamy teraz. Serio. Cudaśnie jest. Przepięknie.
No i zobaczcie, no jest ślicznie, jest przepięknie, jak Ola mówi. A ja teraz muszę trochę powzdychać, żebyście wiedzieli, jak ja wzdycham na tych filmach. Czyli tak, jak wchodziliśmy pod Starorobociański Wierch, to robiłem tak.
Ja robiłam tak.
Jak wchodziliśmy na... Jak ten nazywał się wcześniej?
Ojejku.
Tam jest schronisko
Na J. Ornak.
Ornak. Jak na Ornak wchodziliśmy, to robiłem tak. Pierwszy raz spuchłem, drugi raz spuchłem.
Ja też jak wchodziłam, to tak robiłam. Uff, jak gorąco. Uff, jak gorąco.
No przepraszamy was. Mikrofon był niestety niedopięty i przez to kamera nie działała ze swojego mikrofonu, a mikrofon ten dodatkowy, zewnętrzny nie działał prawidłowo. Bywa. Dobrze, że jeden dzień, a nie całą wyprawę.
Wypiłam kofolę, to znaczy, że trzeba ruszać.
Słuchajcie, my już schodzimy w dół na kończysty wierch. No i stamtąd będziemy odbijać w prawo dolinkami, czy dolinkami, granią troszkę na początek, potem zmienimy grań na czarny szlak i tym czarnym... Nie, skłamałem! Nie będziemy szli chyba czarnym szlakiem. Czerwonym, wiem, że teraz czerwonym.
Zejdziemy do samej drogi na polanę.
A widzisz, to jednak pokiełbasiło mi się. Zobaczcie, jest naprawdę przecudownie. Napiszcie proszę w komentarzu, czy wolicie Tatry zachodnie, czy te Tatry wysokie. Jestem bardzo ciekaw, jak to u was wygląda, no bo my chyba nie jesteśmy w stanie się zdecydować, które bardziej przypadają nam do gustu.
Ja to kocham wysokość, po prostu uwielbiam być wysoko, kocham wchodzić po górach wysoko.
No ale tutaj też ci się podoba.
Mi się wszędzie podoba, tam gdzie jest wysoko.
No ale Tatry wysokie miałem na myśli, wiesz, te Kozie Wierchy, Świnice, Zawraty.
No ekstra było na Świnicy, na Zawracie nas jeszcze nie było, ale kiedyś pójdziemy, Daniel mi obiecał.
A ja co obiecuję, to dotrzymuję.
Tak, to prawda.
A jak nie dotrzymam, to zapomnę. Z górki, pod górkę i tak zwolna wytracamy wysokość. A zobaczcie tutaj te stawy, które widzieliśmy wcześniej. A tam wyżej jeszcze zalega śnieg, prawie jak taki jęzor lodowca.
Starorobociański Wierch będzie naszą drugą co do wysokości górą.
Chyba na pewno. Pierwsza Świnica, no.
Bo pierwsza jest Świnica i potem będzie to.
Będzie to.
Kończysty Wierch, 2002 metry nad poziomem morza, a my idziemy teraz na Trzydniowiański Wierch, 45 minut drogi.
No, czyli zmieniamy czerwony na zielony.
No, się myliłam ja, aczkolwiek myślę, że i tak potem wejdziemy w czerwone, ale to okaże się w tak zwanym praniu.
No i zobaczcie, jak to wygląda.
Na Wołowiec. Tędy. 2,5 godzinki. Dobra. Schodzimy w dół. Tak, pani Aleksandro?
Tak, w dół tracimy wysokość. Byliśmy na 2176, a jesteśmy już na 2002.
I więcej dwójek z przodu już dzisiaj nie będzie.
Nie będzie.
O, i zobaczcie, są takie schodki. Ja tam nie do końca to uważam. Bo to takie niewygodne trochę. Niby wygodnie miałoby się iść, ale to ani na raz,
Mi się wydaje, że to troszkę też, żeby się tak nie osuwało.
ani na dwa. Nie, no to na pewno, żeby się nie osuwało. Ale ja mówię tutaj o samym komforcie chodzenia, że no bywa gorzej, nie? Jak są takie kamyczki małe, nie? Można się poślizgnąć, kamyczek spaść. No ale ja tam nie lubię tego. Słuchajcie, ja to cofam, to co mówiłem o tych schodach. Bardzo mi się podobały te schody. <laughs> Bardzo mi się podobają schody takie zrobione sztucznie, ale za to nie podobają mi się takie gałęzie. Jak się schodzi?
Ciężko. <clears throat> Ciężko. Dużo kamieni, dużo korzeni, te schody, brak schodów. <clears throat> No nie jest najfajniej. Nie, że nie jest najfajniej, źle to powiedziałam, nie jest najwygodniej.
Co ci chciałeś powiedzieć?
No, że 15,5 kilometra jesteśmy już pokonaliśmy, tyle. Trzeba uważać też na siebie, cały czas trzeba być czujnym, jak to mówił nasz kolega kiedyś, jak wchodziliśmy na Świnicę. Patrzcie, jaki robak na mnie wszedł. Taka czarna mucha.
No i w końcu się wypłaszczyło.
Wypłaszczyło się i całe szczęście, bo już trochę kolana i nogi dostały w kość. No i co, pędzimy do schroniska, odbieramy rowery, zjeżdżamy rowerami do auta i jedziemy dalej. <clears throat>
Do apteki, po leki. No okej, to mamy to. Trzydniowiański Wierch, 2 godziny zrobiony. A my w lewo do schroniska. I zobaczcie, długi weekend już na szlakach. No i jest schronisko. A w schronisku co trzeba robić?
Odebrać rowery.
Po górskiej wędrówce zjazd rowerem był dla nas zbawieniem. Opłacało się rano powspinać, aby umilić sobie finisz dnia. Zjeżdża się naprawdę szybko, więc należy zachować szczególną ostrożność przy wyprzedzaniu pieszych. Jak Wam się podobało takie połączenie jazdy rowerem wraz z pieszą wędrówką? Może sami korzystacie z takiego rozwiązania? Pochwalcie się w komentarzu i zainspirujmy siebie wzajemnie.
Jak widzicie, na trasie nie byliśmy sami. Co chwilę widać było rowerowego ducha wycieczki. Przy zjazdach czasami można spróbować rozluźnić spięte łydki po zrobionych kilometrach. Piękne widoki towarzyszyły nam do końca drogi. Góry są niesamowite, a my kochamy w nie wracać. My powoli kończymy naszą przygodę, ale to nie koniec odcinka. Przed nami podsumowanie trasy.
Co jak co, ale muszę wam powiedzieć, że ten etap rowerowy po asfalcie, po całym dniu chodzenia po górach był super relaksem dla nas, naprawdę. Prawie tak jak te owce, które są tam. Zobacz, ile ich tam jest. Tysiące owiec, białe, czarne, siwe. Wszystkie kolory świata. Okej. Zapraszamy na danie z grilla.
Podsumowanie.
Okej, zjechaliśmy już na dół. Zjechaliśmy, jakkolwiek. Zaakcentujemy już na dół. No i co? Krótkie podsumowanie. Najpierw szlak rowerowy.
Fajnie, no trzeba się nastawić na to, że jest mnóstwo kamieni tam przy podjeździe już, no i ten podjazd też nie jest najłatwiejszy.
No i ludzie.
No i ludzie, nie? Jakby, no jak jechaliśmy o 8 rano, to tych ludzi była garstka i jakby nie było problemu, ale teraz jak zjeżdżaliśmy, no to już była ich całkiem spora gromada i jednak no niektórzy szli w prawą stronę, niektórzy lewą, środkiem. No wiadomo, że jakby no jest droga, tak, dla pieszych, więc jak...
No to było słabe. Znaczy tam jeżdżą też auta, konie.
No ale no jakby wiadomo, o co chodzi, więc nie było najłatwiej, ale naprawdę było przyjemnie.
Jeżeli nie macie swojego roweru, to żaden problem. Tutaj w okolicy jest mnóstwo wypożyczalni rowerów. Tak naprawdę są parkingi połączone wraz z wypożyczalniami, więc przyjeżdżacie. Nieważne, czy autem, czy busikiem. No i bierzecie rower, zawsze możecie zaoszczędzić te kilkadziesiąt, a nawet do godziny, jak nie więcej. Nie, no więcej. My zjechaliśmy niecałe tam pół godziny, wjechaliśmy w 45 minut, no to zaoszczędziliśmy no całkiem sporo. Jeżeli chodzi o Starorobociański Wierch, Panie Aleksandru?
Było wspaniale, cudownie, po prostu lepiej sobie nie mogliśmy wymarzyć tego dnia. Była piękna pogoda, widoki były przecudowne, chmury nam dopisywały, ludzi na szlaku było w sam raz, jakby nie było ich za dużo, nie było ich za mało, było tak akurat, nie było tłoku, nie było ścisku, każdy się uśmiechał, każdy się witał i jakby widzę, że ta kultura taka górska na polskich szlakach jest wysoko bardzo, bo to było bardzo miło, że każdy właśnie sobie odpowiadał, każdy się uśmiechał.
Bardzo fajny. Żartowaliśmy, śmialiśmy się z ludźmi.
No super było naprawdę.
To, co ja mogę powiedzieć, to to, że nie bierzcie z nas przykładu, inspiracji i nie schodźcie z tego wierchu trzydniówkowego czerwonym szlakiem może bezpośrednio do schroniska, bo to zejście było no i chyba jedynym etapem tej trasy, który nie polecam.
Nie no właśnie, gdybyśmy poszli tym szlakiem prosto do schroniska, to by było inne.
No tak, może byłoby lepiej.
Może tak, może nie, nie wiadomo, tego nie wiemy.
Dlatego mówię, no
Możecie spróbować i nam powiedzieć.
jeżeli chodzi o ścieżkę do góry, no to jak najbardziej myślę, że to, co wybraliśmy przez Ornak, było jak najbardziej spoko. Natomiast zejście można kombinować inaczej. Należałoby nawet. No dobra, nie ma co przedłużać. Na nas czeka Velo Czorsztyn. Tam zbieramy się już za chwilę, będziemy tam <coughs> dzisiaj wieczorem, a jutro rano ruszamy na te niecałe 30 kilometrów przepięknego szlaku. Więc nie przedłużając, Loverowi.
Jedźmy razem, do zobaczenia.
A, chciałeś zbić pionę, a ja jeszcze chcę pokazać górzu, górzu dookoła, górzu, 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 górzu.
Tak. To już małe górzu jest. W większym górzu dzisiaj byłam. Pa!
Jeśli podoba Ci się to, co robimy, to zapraszamy na naszego Patronite'a. Wielkie dzięki tym, którzy dokładają swoją cegiełkę. Jesteście super! Przedstawiona trasa to jedna z 70 propozycji, którą opisujemy Wam w naszym przewodniku. Premiera wiosną! Zapraszamy! Dziękujemy za dziś. Do zobaczenia!